13 grudzień 1981 rok 42 tysiące stazji pilnowało odwiedziń Szmyta. Tak przygotowywali się władcy świata. Stan wojenny w Polsce, a tutaj również 42 tysiące stazji. Tak też było 17 lipca 1932 rok Krwawa Niedziela w Hamburgu, która doprowadziła do wywiezienia do wywiezienia do obozów koncentracyjnych tysiące Niemców. Piękne. Wszystko dobrze zorganizowane. Są ikony, który Schmidt dostał od Brażniewa. Brażniew Umarł 10 listopada 1984 roku. Helmut Schmidt umarł 10 listopada 2015 roku. Wszędzie byli razem. Proszę ikony, które Schmidt podarował Honeckerowi. Honecker podarował Schmidtowi. Które fotografowałam w muzeum Kusun Gewerbe? 13 maja 2000 roku. A tutaj tak pięknie obrazy Matki Boskiej malował Adolf Hitler. Tutaj spotkanie jednych ludzi w Witlenburgu transmitowane było przez Radio Hamburg. Tu jak ładnie się spotkali 13 grudnia w Wystroju.

w ostrowie wielkopolskim ksiądz Michał Woźnicki, obrońcą przy świętej Trydenckiej uznaniu.